W styczniu w wieku 69 lat zmarł Franciszek Kosiorowski, były wiceprezydent Rzeszowa, przez wiele lat szef Miejskiego Przedsiębiorstwa Dróg i Mostów. W lutym odszedł pochodzący ze Stalowej Woli Janusz Cisek, historyk i samorządowiec, autor wielu monografii poświęconych m.in. Józefowi Piłsudskiemu. Był dyrektorem Instytutu Piłsudskiego w Nowym Jorku i Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie oraz wiceprezydentem Stalowej Woli. W 2020 roku odszedł Krzysztof Penderecki, jeden z najbardziej znanych i cenionych na świecie polskich kompozytorów, pięciokrotny laureat Nagrody Grammy, doktor honoris causa ponad 30 uczelni muzycznych na całym świecie, kawaler Orderu Orła Białego. Sanok pożegnał Tadeusza Pióro, byłego burmistrza tego miasta oraz radnego sejmiku i członka zarządu województwa. Od listopada ubiegłego roku był dyrektorem Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego nr 1 w Rzeszowie. W Przemyślu pożegnano Jana Hołówkę, lekarza, prekursora podkarpackiej onkologii, wieloletniego prezesa Podkarpackiego Oddziału Polskiego Komitetu Zwalczania Raka i wielkiego społecznika. W wieku 96 lat zmarł Henryk Jaskuła, pierwszy Polak i trzeci żeglarz na świecie, który samotnie i bez zawijania do portów okrążył ziemię. Dokonał tego na jachcie Dar Przemyśla. W 2020 roku odszedł Edward Brzostowski, były poseł SLD, radny sejmiku oraz burmistrz Dębicy. W latach 80. wiceminister rolnictwa i gospodarki żywnościowej. 10 czerwca zmarł Kazimierz Rzucidło, żołnierz inspektoratu AK Rzeszów, członek Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, działacz konspiracji antykomunistycznej w okresie stalinowskim. Rodzina, przyjaciele i kombatanci pożegnali także Stanisława Micała, prezesa zarządu Okręgu WiN w Rzeszowie, działacza opozycji antykomunistycznej. Był społecznym pracownikiem Komitetu Pomocy Internowanym, Aresztowanym, Skazanym, Pozbawionym Pracy oraz ich rodzinom. W lipcu zmarł Zdzisław Myrda, jeden z najwybitniejszych koszykarzy na Podkarpaciu. Wraz z Resovią zdobył tytuł Mistrza Polski w 1975 roku. Po zakończeniu kariery był trenerem i działaczem sportowym. Swojego wieloletniego pracownika pożegnała Politechnika Rzeszowska. Profesor Stanisław Kuś był rektorem i doktorem honoris causa Politechniki Rzeszowskiej, honorowym obywatelem Rzeszowa, autorem i współautorem wielu projektów, m.in. rzeszowskich obiektów Rosir i hali Podpromie. We wrześniu w Kalwarii Zebrzydowskiej odbył się pogrzeb kardynała Mariana Jaworskiego, przyjaciela świętego Jana Pawła II, byłego metropolity lwowskiego i pierwszego rektora Polskiej Akademii Teologicznej w Krakowie, honorowego obywatela Lubaczowa, uhonorowanego odznaką Zasłużony dla województwa. Podkarpacie pożegnało także wybitnego rzeźbiarza Andrzeja Pityńskiego. Był twórcą wielu pomników, w tym m.in. Patrioty w Stalowej Woli oraz najsłynniejszego pomnika katyńskiego w New Jersey. Na cmentarzu komunalnym Pobitno w Rzeszowie odbył się pogrzeb Barbary Wyrzykowskiej. Była łączniczką w Powstaniu Warszawskim, działaczką Solidarności i oddanym pracownikiem naukowym wielu uczelni w Polsce. W tym roku zmarł również ksiądz prałat Bronisław Żołnierczyk, emerytowany kanonik Przemyskiej Kapituły Metropolitalnej i działacz społeczny.
W 2020 roku odszedł Adam Boratyn, wiceprezes Związku Sybiraków w Rzeszowie, współorganizator budowy w stolicy Podkarpacia pomnika zesłańców Sybiru, odznaczony przez prezydenta Złotym Krzyżem Zasługi.